Witam. Dzisiaj taki boksik będzie.
Pojawia się nowa survivalowa gierka, która skupia się na łowieniu ryb, a także na wątkach pirackich, sęk w tym, że projekt zawierał wirusa. Dodatkowo dzisiaj w materiale porozmawiamy sobie o polskim oddziale PlayStation, który obecnie mierzy się ze zwolnieniami kluczowych osób, a coraz więcej mówi się o likwidacji oddziału. Tym bardziej, że Sony zostało pozwane za zawyżanie cen w PlayStation Store. Więc subskrybujcie kanał, ja mówiąc o GTA 6, który ma stać się coś a la Robloxem oraz Fortnite'em, więc subskrybujcie kanał, pamiętajcie, żeby wchodzić na Instagrama. Zaczynajmy. Chyba pierwszy raz pojawił się taki przypadek, że w grze, która zadebiutowała na Steamie, która przeszła weryfikację przez platformę Valve, pojawił się wirus. No bo właśnie tak stało się z darmową grą survivalową
Trochę w sumie chujowa sytuacja. Pokazuje, że Steam nie ma idealnych zabezpieczeń. Nie wiem. Ciekawe, jaki to był wirus w ogóle, nie?
Pirate Fi, która koniec końców posiedziała już troszeczkę na Steamie. Produkcja niczym nie różniła się od typowych gier z tej kategorii. Mogliśmy zbierać surowce, mogliśmy tam wybudować bazę, walczyć z wrogami, mogliśmy łowić ryby, jeść, pić wodę i tak dalej, i tak dalej. No wszystko to, co w survivalu się robi. I wszystko to było owiane w takim pirackim klimacie, w sumie jak sama nazwa wskazuje. Gra zadebiutowała na Steamie na początku miesiąca, lecz produkcją zbyt dużo graczy się nie zainteresowało i całe szczęście, bo w tytule w all-time peaku znajdowało się zaledwie 5 osób. Na Steamie natomiast produkcja zebrała 19 recenzji, a sama gra została oceniona na pozytywną. Ale bardzo ciekawy jest wykresik na Steam Database, który pokazuje, że gra zadebiutowała 6 lutego, a już 10 lutego została zdjęta przez Valve przez znajdujący się w tytule malware. Ludzie podczas instalacji gry spotykali się z powiadomieniem od antywirusa, który ostrzegł ich przed instalacją, dzięki czemu nie odpalili tytułu i się po prostu ochronili. Programy antywirusowe wykryły w plikach wirusa o sygnaturze Trojan Win32
A, klasyczny trojanik.
LazyGen. A działanie tego wirusa polega na wykrywaniu plików cookie i oczywiście kradnięciu ich. Jeśli Trojan przeszedłby przez ochronę, to mógłby wykraść nawet loginy i hasła do różnych kont, w tym do kont bankowych. I tutaj też nie ma co tego bagatelizować, bo taka gra pojawiła się na Steamie, a w końcu Steam przeprowadza jakieś wstępne
Ale to jest trochę dziwne. Przy instalacji automatycznie się pokazuje, że Windows wykrył Trojana. Jakimś cudem przeszło to przez weryfikację Steama. No to jest jakieś powalone.
analizy i testy, czy w ogóle taka gra może się pojawić, więc skoro przeszło to ochronę przez Steama, to tak naprawdę nie wiadomo, czy na Steamie nie znajduje się wiele innych takich gier, które mają zero graczy, bo chociażby przez małą promocję nikt jeszcze ich nie zainstalował, a tam w środku może czyhać jakiś malware. Na Twitterze Steam Database pojawił się wpis, który informował o tym, że gra została zdjęta ze Steama, a przedstawiciele Steama zalecają po prostu przeskanować system oprogramowaniem antywirusowym, a ja od siebie mógłbym dorzucić w sumie jeszcze formatowanie dysku. Ludzie, którzy odpowiedzialni byli za tę grę, wysyłali także zaproszenia do osób za pośrednictwem Telegrama. Te zaproszenie to w ogóle było coś jakaś jedna wielka heca, bo wiadomości to była tak naprawdę oferta pracy jako moderator czatu w grze i nakłonić tych graczy miało chyba to, że w firmie są bardzo dobre warunki i dodatkowo jest bardzo dobrze płatna ta praca. Przejdźmy dalej.
Okej, no nie, no teraz już po prostu typy se stworzyły gierkę i se wpakowali Trojana, bo są mieli do stracenia. Ale trochę dziwne, że jakim cudem taki typowy Windows Defender to wykrył, a Steam nie.
PlayStation Polska to oddział, który jest z nami już od naprawdę wielu lat i służy chociażby za komunikację z polskimi graczami, a także za prowadzeniem różnych sociali internetowych w języku polskim, przez co osoby, które nie znają za bardzo języka angielskiego, mogą dowiadywać się o różnych informacjach od PlayStation po polsku. Daniel Kutzner na swoim Twitterze poinformował graczy o bardzo nieciekawej sytuacji związaną z PlayStation Polska, ponieważ redaktor naczelny serwisu Game Online szerzej przekazał, że polski oddział mierzy się obecnie z falą zwolnień, a z firmą już pożegnała się duża ilość kluczowych pracowników, a PlayStation Polska może nawet zostać zlikwidowane. Napisał on także, że nie wiadomo, co w przyszłości stanie się z tłumaczeniami gier na nasz język, ale tym natomiast bym się nie przejmował, ponieważ zaraz chwilę potem odezwał się w tej sprawie Rysław, czyli osoba, która obecnie w Polsce zajmuje się dubbingami do gier i po prostu napisał, że polski oddział nie ma nic wspólnego z tłumaczeniami gier na nasz język, a zgodnie z jego wiedzą zajmuje się tym Centrala Europejska. Stąd też jeśli wyjdzie nowy God of War, bądź jeśli wyjdzie nowy Spider-Man, to głosy polskie, które słyszeliśmy do tej pory, cały czas będą dostępne. Do gry postanowił wkroczyć także Filip Chruszcz z CD Action, który donosi, że likwidacja oddziału jest niemal pewna, a PlayStation Polska pójdzie troszeczkę na wzór
Ale to jest... Oni chyba po prostu likwidują ten support polski, taką komunikację i tyle, bo stwierdzili, że im się nie opłaca. Nie jest to jakieś duże zagrożenie dla polskich graczy, no naprawdę. Zamiast na tym Xie Twitterze będziemy odpalać po prostu angielską wersję i tyle, tak? Nie widzę tu jakichś takich wielkich problemów, no po prostu ograniczają wydatki, tak?
Xboxa, który obecnie oddziału w Polsce nie ma, a tym zajmuje się firma Monday PR. I podobno zadania polskiego oddziału Sony ma wziąć na swoje barki jakaś agencja PR-owa. Obecnie nie otrzymaliśmy żadnego oficjalnego statementu, czy to od Sony, czy to w ogóle od polskiego oddziału PlayStation, więc na razie nie zakładajmy najgorszego i po prostu poczekajmy na jakieś oficjalne wieści i nie mam obecnie pewności, co czeka PlayStation Polska. Skoro jeszcze przy Sony jesteśmy, to warto powiedzieć, że firma ta została pozwana przez holenderską fundację Massachusetts and Consument, zajmującą się ochroną praw konsumentów.
O, ciekawe za co.
W pozwie chodzi dokładnie o to, o czym powiedziałem wam na wstępie. Sony zostało oskarżone o zawyżanie cen gier cyfrowych. Fundacja twierdzi, że Sony wykorzystuje swoją pozycję na rynku, oferując gry
No, to nie jest prawda, no oni wykorzystują te ceny PS Store, że są powalone. To ma to sens ten pozew, ale im się uda to udowodnić przede wszystkim. No, nie dziwię się, że w końcu jest taki pozew, no.
Przecież oni specjalnie robią remake'i, żeby zawyżać ceny. A przecież ten Horizon remake, no to żeby podbić cenę po prostu i używają tą podstawową wersję, dają remake'a i musisz znowu, jak chcesz to kupić, to kupuję za 300, a nie za 150. Nie dziwię się, że takie coś. Mają na tyle wysoką pozycję, że mogą to po prostu zrobić. No się nie dziwię, że coś takiego jest.
Na konsolę PlayStation w wersji cyfrowej wyłącznie poprzez PlayStation Store. W pozwie został użyty przykład Nintendo Switcha, a także Xboxa, ponieważ te dwie marki umożliwiają kupowanie kodów odblokowujących gry w innych sklepach. Użytkownicy tych platform przecież mają możliwość zakupu cyfrowych wersji gry nie tylko bezpośrednio przez Nintendo eShop, a także Microsoft Store, ale również mogą kupić kody w różnych innych sklepach. Sony zablokowało tę opcję w 2019 roku i w związku z tym jest to jeden z argumentów Massachusetts and Consumer,
No, chyba to jest nie najgorsza rzecz Sony, że oni po prostu tego nie blokują te kody. Trochę jest.
które argumentują, że takie ograniczenie pozwala Sony na sztuczne zawyżanie cen. Według badań fundacji cyfrowe wersje gier w PlayStation Store są średnio o 47%
O kurwa, ty prawie 50%! Oni się tam dobrze bawią. <laughs>
droższe niż ich fizyczne odpowiedniki, mimo niższych kosztów dystrybucji dla Sony. Tutaj mała ciekawostka, nie jest to pierwszy pozew w stosunku do Sony, jeśli chodzi o zawyżanie cen, ponieważ PlayStation mierzy się z analogicznymi pozwami w Wielkiej Brytanii i Portugalii, a podobny pozew miał miejsce wcześniej w Stanach Zjednoczonych.
I to wielokrotnie już byli pozywani, a że się chyba nic nie zmieniło, no to nadal się nic nie zmieniło. No, nie wiem, Sony chyba by musiał upadek, żeby te ceny faktycznie obniżyli.
Pierwsza rozprawa sądowa w Holandii ma odbyć się w późniejszym terminie w 2025 roku. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Projekt Orion stale się rozrasta i tym samym rozrastają się także oferty pracy, ponieważ wychodzi na to, że CD Projekt Red poszukuje osoby na stanowisko Lead Encounter Designer w swoim oddziale w Bostonie. Osoba ta ma być odpowiedzialna za projektowanie niezapomnianych starć, które zachwycą i podekscytują graczy.
O, to się przyda, bo w Wieśku to było takie gówno te starcia niektóre. W Wieśku taka walka była nuda, w Cyberpunku było lepiej, trochę ciekawiej na pewno, ale no. Przyda się, przyda taka odpowiednia osoba, no Jezu.
Tym samym będzie współpracować z zespołami odpowiedzialnymi za questy, otwarty świat, level design, środowisko i rozgrywkę. Lecz jednak jego głównym i w sumie takim najważniejszym zadaniem będzie współpraca z zespołem do spraw systemów w celu stworzenia najbardziej realistycznego i reaktywnego tłumu w historii gier wideo. I nie zapominajmy, ale Cyberpunk 2077 również miał mieć najbardziej żywy tłum, jeśli chodzi o historię gier wideo, a jak finalnie wyszło na premierę, tak
No da, na premierę było tyle kurde glitchy. Cyberpunk na premierę był takim gównem.
Dobrze, że naprawili, jak się zagra, to jest naprawdę w porządku gra, ale na premierę to było takie gówno.
Każdy wie. I mimo tego, że wchodziły do gry różne aktualizacje i troszeczkę tchnęły więcej życia w Night City, to i tak nie uważam zachowania NPC-ów za jakoś bardzo mocno realistyczny. A część graczy uważała, że twórcom nie udało się osiągnąć
A weź w ogóle sprawdzę. Project Talk. O właśnie, właśnie, właśnie. Dajcie lat. A, premiera. 5 grudnia 20. To foka. O właśnie. A, to jest nie witam. O kurwa, ty. <laughs> Oni przed premierą byli tak tutaj na takim piku. Tak im wystrzeliło przed premierą i jebu dół. Ja pierdzielę. Oni chyba dopiero się teraz będą podnosić.
tego, co pierwotnie zakładano, bądź co osiągnęło chociażby studio Rockstar Games w Red Dead Redemption 2. Wierzyć każdy może, bo oczywiście polski tytuł i trzeba trzymać za niego kciuki, bo kto jak nie my, prawda? Wisienką na torcie dzisiejszego materiału jest bardzo ciekawa sytuacja, mianowicie Rockstar Games rozważa wprowadzenie do swojej najnowszej gry, czyli Grand Theft Auto 6, rozwiązań inspirowanych grami Fortnite'a, a także Robloxa.
Szczerze, ja teraz tak myślę, że to by naprawdę pasowało, bo już w tym GTA Online było sporo takich trybów for fun stars, nie są jakieś wyścigi, jakieś takie strzelanie i tak dalej. Żeby gracze mogli sami to porobić. To nawet widać po modach, jakie one niektóre są powalone. To może naprawdę GTA 6 ożywić na długie, długie lata. To byłoby taki banger dla niektórych ludzi.
Idealnym przykładem jest tryb kreatywny, czyli miejsce, w którym gracze sami konstruują i tworzą najróżniejsze tryby i mapy za pośrednictwem silnika Fortnite, a ogranicza ich jedynie wyobraźnia. Sytuacja wygląda dosłownie tak samo w Robloxie. Tam również mamy pełną pozycję, jeśli chodzi o różne kategorie rozgrywki, a wszystko zostało
Nie wiem, no jeśli oni tak takiego zrobią, to na bank powstanie jakieś speedrun w GTA 6, jakieś takie typu rzeczy. Powstanie naprawdę dużo, dużo ogromnych rzeczy. Będzie tak powalone.
stworzone przez graczy. No bo jednak jest to przyszłość, a Metaverse coraz bardziej się rozbudowuje, dlatego myślę, że Grand Theft Auto 6 może pójść w tę stronę. Wiadomo, oficjalne informacje nie zostały w żaden sposób nam przekazane, to co zaraz wam przedstawię to tylko plotki, które tam pojawiły się w sieci, więc nie należy podchodzić do nich w 100%. Ano podobno Rockstar Games bada możliwość stworzenia platformy, na której gracze mogliby projektować własne treści w Grand Theft Auto 6, podobnie jak to robią właśnie w Robloxie czy w Fortnite. Tym samym podobno Rockstar rozważa przekształcenie trybu sieciowego Grand Theft Auto, czyli oczywiście Grand Theft Auto Online, w Metaverse, przez co Grand Theft Auto Online nie byłoby takim jednym bytem, który jakby reprezentuje grę, ale na przykład GTA Online byłoby do wyboru spośród setek innych map. W trybie zrobionym
To ma taki potencjał. No, dla mnie, mi to by nie pasowało za bardzo, ja nie jestem za bardzo takim GTA. No, nie czuję do tej gry jakiejś wielkiej miłości, takich ekscytacji. Ale patrząc pod takim względem czysto biznesowym, to taki tryb, takie kreatywne robienie własnych trybów byłoby powalone. O, witam, witam. Szczęść Boże.
Specjalnie przez twórców Grand Theft Auto 6 ma być podobno duży nacisk na tworzenie przez graczy własnych modyfikacji i trybów
Jak tam? Wszystko dobrze? Dobrze, dobrze, sobie oglądam lootboxa, coś tam komentuję, nie? A u ciebie?
rozgrywki. Ciekawa właśnie kwestia jest taka, że gracze będą tworzyć za pośrednictwem Grand Theft Auto 6 własne modyfikacje, przez co możemy zauważyć, że Take-Two troszeczkę podchodzi inaczej do tematu, bo pamiętajmy przeszłość, jaka właśnie była w związku z Take-Two, którzy banowali wszystkie
No to fajnie, no.
popularne modyfikacje do gry, a tutaj, kiedy zauważyli, że mogą sobie na tym zarobić, to nie dość, że właśnie przejęli 5M, który wydaje mi się, że fajnie sobie zarabia, to także postanowili zrobić,
Czekaj, oni mają 5M? Ty, nie wiedziałem. No dobra. Dobrze tam bawią.
że modyfikacje również są tworzone przez graczy i oczywiście oni sobie będą na tym zarabiać. Także dziękuję wam za
Dobra, dobra, dzięki, dzięki Lootboxik.